Cześć, z tej strony Goofys 1999 i witam was w pierwszym filmie na moim kanale. <clears throat> No dobra, jak wiadomo, nie nagrywam już informacji. No dobra, jak wiadomo, obudziłem się 3 godziny temu. Tak. W przeciwieństwie do poprzednich Sylwestrów, no nie świętowaliśmy Sylwestra oglądając telewizję, tylko słuchając piosenki, ale obliczaliśmy jedynie tylko w telewizji ostatnie minuty roku. Tak więc, jak wiadomo, mam nadzieję, że ten rok będzie lepszy od 2024. No zobaczmy, co przyniesie ten rok. Może założę konto na różnych stronach, jak skończę 16 lat. I może jakąś kreskówkę, może jakąś, którą nigdy wcześniej nie oglądałem, może obejrzę. Zresztą obejrzałem 10 odcinków Władców Much. Dzisiaj może prawdopodobnie obejrzę 2 odcinki, trzeci i piąty. Chociaż jest dla dorosłych, i tak będę oglądał. I tak wolę Władców Much bez cenzury, bo tak jest lepiej. <coughs> No dobra, no mam 290 subskrybentów. Może wkrótce będę miał 300. Tak więc, jak wiadomo, na poście napisałem, że wkrótce zacznę wrzucać filmy z serialem Władcy Much. No dobra, bo ja już nie robię unboxingów, bo nie chcę pokazywać danych mamy. Ale jak co, mogę kiedyś zrobić kolekcję moich płyt DVD i VCD. No dobra, mogę kiedyś to zrobić. No dobra. Jak wiadomo, film wam się spodobał. Tak więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć.